Dopiero teraz zauważyłam, jak ciemne mam brwi. Dzisiaj nagrywałam inny filmik. Mam nadzieję, że jest lepiej. Usiądę wygodnie. Szczęśliwego Nowego Roku! Więc to nie byłam na zakupach w lumpeksie. Pokażę to, co kupiłam, co znalazłam. Ostatnio było tak, że wybrałam się 2 razy na lumpeksy. Może tak 2 godziny chodziłam po sklepach i nic nie znalazłam. Nie było nic fajnego. A ostatnio jak byłam, to znalazłam dużo rzeczy. Aż się zdziwiłam. Więc po kolei. Zrobiłam też zamówienie w Zarze, Oysho, Pull&Bear. Ale zacznijmy od lumpeksów. Pierwsza rzecz. Niebieski sweter, najzwyklejszy. Jedyna rzecz, na którą zwracam uwagę czy w sieciówkach, czy w lumpeksach, to jest skład. Jeżeli jest coś zrobione z naturalnego materiału, czyli bawełna, wełna, kaszmir, len i tak dalej, to te rzeczy są tak naprawdę na lata, jeżeli się dobrze o nie dba. Sweter niebieski, 100% bawełna i jest to taki zwykły, trochę dziadkowaty sweter, damski, więc... I widziałam bardzo podobne na Mango i Pull&Bear. Kosztował 9 zł. Nie jest nigdzie zniszczony, fajnie wygląda do jeansów, ma właśnie taki ładny kolor. Przyda się, bo ja mam bardzo mało swetrów, a w sieciówkach nie chcę kupować, bo jeżeli chcecie dobry sweter, to trzeba bardzo dużo zapłacić, bo te plastikowe swetry typu z H&M-u, z Bershki kosztują teraz na promocji może 5 dych, ale on jednego prania nie przeżyje, więc szkoda kasy. A ten kosztuje 9 zł i będę miała na całe życie. <laughs> Oglądałam te rzeczy, które są Oglądałam te rzeczy, które są przecenione w sieciówkach. Teraz wiadomo, po zimie to mnóstwo swetrów, ale i tak nie chciałam kupować. Uznałam, jadę na lumpy, na pewno coś znajdę. Następny sweter, jaki znalazłam, trochę przypadkowo, to jest taka bluzka sweterkowa. Tak mi się podobał krój i kolor i że tu ma koronkę i jest taki słodki. Przymierzyłam go, idealnie leżał, więc uznałam, że wezmę i kosztował też jakieś chyba 8 zł. I jest przesłodki, jest różowy i pięknie wygląda do niebieskich jeansów i na lato będzie super i na wiosnę jest idealny. I jest przesłodki. Przedostatnia rzecz z lumpa. Widzę, że w kamerze jest bledszy niż na żywo. Na żywo ma taki przepiękny zielony. Nie wiem, czy nie jestem prześwietlona. Co uważacie o tym świetle? Właśnie się na nie popatrzyłam i oślepłam. O 15 się już robi ciemno, dlatego zaopatrzyłam się w takie oświetlenie. Wydaje mi się, że jest lepiej i jest bardziej naturalne światło. Mam nadzieję, że jest lepiej. <laughs> To jest kaszmirowy sweter. Moja siostra go znalazła. 100% kaszmir. Jest mega miękki. Jest tak idealny. Ma takie 3/4 rękawy, ale super leży i idealny będzie na wiosnę. I uwielbiam go, bo ma przepiękny kolor. Taki przepiękny, zielony, wiosenny kolor.
On był droższy. Kosztował chyba 22 zł. I ostatnia rzecz z Lumpeksa to jest torebka. Kosztowała 24 zł i była jeszcze promocja, była minus 10%. I ja wiem, znaczy w sumie to nie wiem, raczej to nie jest oryginalna torebka Burberry. Zauważyłam, że to się da odkleić, więc po prostu to odkleję. Strasznie mi się podoba ta kratka, bo nie jest to taka zwykła torebka i ma taką idealną wielkość na ramię. W środku ma tam parę kieszeni. Mega się cieszę z niej. <laughs> I teraz przejdziemy do sieciówek. Aha, przyszło zamówienie mojej siostry z Oysho z dresem. Jest bardzo fajny, ma super materiał. Spodnie kosztowały chyba 100, bluza 80. Takiego materiału jeszcze nigdy nie dotykałam. Ma taki super splot od środka. Jest tak mięciutki i wygodny i chyba sobie zamówię. I też przepiękny ma kolor. Fajny też by był szary, więc myślę, że też sobie zamówię. Kolejna rzecz. Może najpierw zamówienie z Zary. Pierwsza rzecz to jest top taki sweterkowaty, jest ich teraz mnóstwo na promocji w każdej sieciówce. Ja znalazłam taki granatowy. Jeżeli ktoś kupił te topy po 50-60 zł, to nie warto po prostu, ja zawsze czekam na promocję. Moja siostra sobie zamówiła taki sam, tylko zielony. Coś w tym stylu. Kolejna rzecz, jaki ubrałam się w nich zakochałam, po prostu mam idealny krój. Ja szukałam spodni z niskim stanem, po lumpach i w ogóle mi się podobały. Nie chciałam kupować w sieciówce, bo nie wiedziałam, czy będę je nosić, czy nie, bo wiadomo, jak jest z niskim stanem, że nie zawsze czuję się w nich pewnie. Więc zamówiłam sobie 34 i nie mają jakiegoś super fajnego jeansu. Taki po prostu cienki, mi się wydaje, że to może być nawet ten z recyklingu. To jest ten ekologiczny, kosztował 140 zł, później 89, a ja kupiłam za 59. One są po prostu tak inaczej wycięte, że są tak na szpic pod pępek, dlatego mają niski stan. Mogłyby być nawet mniejsze, 32 też by mi pasowały, by były już takie idealne, ale jak przeplotę sobie sznurówkę z tyłu i zawiążę, to wyglądają też super. To jest chyba moja 7. para jeansów, więc muszę przestać, bo to się źle skończy. I kolejne zamówienie, ostatnie, chyba ostatnie z Pull&Bear. Zrobiłam jedno zamówienie, które przyszło w 3 paczkach w tym samym czasie. Pierwsza rzecz to spodnie. Te spodnie widziałam mnóstwo zdjęć na Pinterestie i tak mi się podobały. To są spodnie takie w kratkę z wysokim stanem. Tak mi się spodobały. Zrobiłam te zamówienie tylko i wyłącznie dla tych spodni i zamówiłam w rozmiarze 34, bo wtedy już nie było 36. W niektórych sieciówkach mam spodnie 32, w niektórych 34, w niektórych 36. Nie umiem się w tym kompletnie połapać i te wzięłam o XS. Mają idealne nogawki, idealną długość, szerokość, krój, tylko nie umiem się dopiąć w talii. Po prostu one są tutaj tak wąziutkie. Szkoda, bo są fajne i muszę je odesłać. Niestety. Top. Po prostu chciałam mieć jakiś brązowy top, a ma fajną fakturę, ma taką kratkę. Mam go w rozmiarze S, długi rękaw, taki zwykły do jeansów. Mam bardzo dużo crop topów i bardzo powycinanych bluzek, ale uznałam, że jak wrócimy do szkoły, to kupię sobie bluzkę.
Po prostu mi się spodobał kolor, krój, skład jest dobry, więc nie mam żadnej bluzy takiej luźnej, że ubiorę i mogę wyjść. Tak na sam koniec weszłam na dział męski. Znalazłam bluzę, która w ogóle nazywała się Oversize. Zamówiłam ją w rozmiarze S. Chciałam po prostu bluzę taką ciepłą, że jak gdzieś wyjdę na szybko albo w wakacje, taką luźniejszą mieć. Skład jest 80 bawełna, 20 coś sztucznego, bo w środku jest mega mięciutka. To może coś znaczyć, ale nie mam pojęcia, <laughs> więc po prostu spodobało mi się, że jest szara i że jest oversize, ma kaptur. To nie jest aż tak złe jak na sieciówkę, mogło być gorzej. I tyle. To by było na tyle. To by były całe moje zakupy. To by było na tyle. Mam nadzieję, że podobał się filmik. Polecam zaglądać na promocję i patrzeć na skład, zanim się coś kupi. Szczęśliwego nowego roku, spełnienia wszystkich marzeń. Ja lecę. Napiszcie, czy też coś kupiliście po świętach, na promocjach, czy w jakichś sklepach są fajne promocje. O! Dzięki!